Cześć, witaj, zaprezentuję Ci dzisiaj plugin na Kowala z Anarchii. Jest to jedyny plugin w takim wydaniu, także oglądaj do końca. Pojawi się trochę późno, ale lepiej późno niż wcale. Także wymaganiami, by go pobrać na Discordzie, oczywiście za darmo. Są te wymagania, które macie teraz na ekranie, a ja zapraszam do prezentacji. Także plugin wgrałem już na swój serwer testowy. Plugin jedyne co wymaga do swojego działania to plugin Vault oraz, oraz jakiś plugin właśnie do zarządzania tą ekonomią, czyli na przykład Essentials, bądź tam jakiś inny jaki macie, nie wiem jakie teraz są dostępne na rynku, no ale mniejsza. Plugin posiada wsparcie do Citizensów, czyli do N P C-ów, tak aby nam nie zakładało przedmiotu, który trzymamy w łapce. Możemy sobie włączyć bądź wyłączyć tą opcję w konfigu oraz przypisać ile N P C-ów chcemy. Wtedy po kliknięciu na N P C-ta nam po prostu zadziała komenda. Po wpisaniu slash kowal otwiera nam się tutaj takie G U I, gdzie mamy informację, że jest to niepoprawny przedmiot oraz mamy przykładowe uzbrojenia, jakimi możemy tutaj dysponować. Domyślnie w konfigu mamy dodane bodajże sześć leveli i są to levele diamentowe oraz anarchiczne, czyli po prostu netherite'owe. Możemy sobie wziąć całego diamentowego secika. No i teraz po wpisaniu kowal, trzymając nasz hełm, otworzy nam się G U I, gdzie możemy sobie wyłączyć G U I, możemy sobie ulepszyć kamieniem kowalskim, ja aktualnie takiego nie posiadam w ekwipunku. Mamy tutaj nasz hełm oraz mamy zwiększenie poziomu. Mamy tutaj informację o naszej gotówce. Ja sobie gotówkę zresetuję do zera komendą z Essentialsa. Wpisuję kowal, jak widzimy teraz nie mam gotówki, mam, żebym zbierał wymagane przedmioty, nie mam również węgla. Przedmiotów możemy dodawać ile chcemy, jakie chcemy, możemy dawać im różne tłumaczenia, ale to w dalszej części filmu. Przejdziemy również później do konfigu, abyście wszystko mieli jaśnie wytłumaczone. Mamy też komendę do zarządzania przez Minecrafta, ale o tym ciutkę później, także oglądajcie do końca. Teraz po kliknięciu pokaże nam się, że nie mamy wystarczająco pieniędzy. Jeżeli doładujemy sobie takowe pieniądze, damy sobie na przykład na tysiąc, wchodzimy w kowala, brakuje nam dalej węgla. Gdy chcemy ulepszyć, nie posiadamy wszystkich przedmiotów. Także weźmiemy sobie węgiel. Domyślnie w każdym przedmiocie mamy sam węgiel. Nie ustawiałem już jeden do jeden z anarchii, ponieważ tak czy siak prawdopodobnie będziecie chcieli sobie zrobić to po swojemu. Także wpisujemy kowal. Jak widzimy, teraz mamy informację, że mamy już ten węgiel, czy jest on na zielono. Także ulepszmy sobie właśnie ten przedmiot, bez kamienia szlifierskiego na razie. Przechodzi nam tutaj do kolejnego G U I. Mamy tutaj opcję nie, czyli cofa nam, oraz opcję tak. Mamy informację o ulepszeniu i mamy informację, że nie posiadamy kamienia szlifierskiego, który jest aktywowany.
Jest tutaj osiemdziesiąt procent, czyli, co, czyli to dość dużo. Te G U I możemy sobie zmieniać, możemy sobie ustawić na przykład kowadło, możemy sobie ustawić tutaj na przykład barela, czyli beczkę, crafting, czy shulkera, czy co chcecie, albo zwykłe G U I, tak jak macie tutaj. Oczywiście wszystko jest do zmiany w konfigu. Jak widzimy, udało nam się ulepszyć. Mamy też dźwięk poprawi-, prawidłowego ulepszenia. Widzimy, że nam się przedmiot nazwał inaczej, że jest to przedmiot już plus jeden, jest to diamentowy hełm oraz mamy zero przecinek pięć odporności na obrażenia. Spróbujmy sobie ulepszyć na kolejny poziom. Jak widzimy, potrzebna nam znowu trzydzieści pięć kaski i dziesięć węgla i mamy to ulepszenie z jednego na plus dwa. Możemy ulepszyć, przechodzimy dalej, mamy już tutaj tylko siedemdziesiąt procent. Widzimy, weszło, mamy już jeden odporności na obrażenia, plus dwa. Przejdźmy sobie dalej. Udało się. Dalej, mamy teraz pięćdziesiąt procent, więc teraz prawdopodobnie nie wejdzie. A jednak weszło, mamy już plus cztery. Czyli mamy plus cztery, mamy teraz czterdzieści procent. Jak widzimy, ulepszenie nie powiodło się, nie użyłem kamienia szlifierskiego, także zeszło nam na plus trzy i jeden kropka pięć odporności na obrażenia. Wpiszemy sobie kowal, spróbujemy jeszcze raz ulepszyć na cztery. Weszło nam, teraz mamy dwa zero i mamy plus cztery. Także możemy sobie we-, wziąć teraz ka-, kamień szliferski, czyli wpisujemy fast kowal. Mamy tutaj kilka opcji w pluginie. Na razie przejdziemy sobie do tej, którą jest odłamek, czyli wpisujemy odłamek, enter. Otwiera nam się G U I, w którym mamy przycisk do zapisania. Możemy sobie go kliknąć, widzimy, że nam zapisało do konfigu oraz mamy tutaj ten kamień szliferski, który możemy sobie na spokojnie wziąć i zamknąć G U I, on tutaj dalej będzie. Jeżeli chcemy sobie zmienić odłamek, możemy sobie wziąć na przykład zwykłego loga, czyli pięć drzewa, wpisujemy odłamek, podmieniamy, zapisujemy, zamykamy G U I. No i teraz ponownie już pod odłamek. To jest właśnie naszym kamieniem szlifierskim, czyli jak widzimy wpiszemy kowal. Nie posiadamy kamienia szlifierskiego, weźmiemy sobie loga, kowal. Widzimy, że już ulepszono kamieniem szlifierskim. Możemy sobie to wyrzucić, podmienię sobie na szybko na ten, e, prawidłowy kamień szliferski. To wyrzucamy, to ustawiamy. Musimy pamiętać, aby tutaj, tutaj była ilość jeden, chyba że chcemy wymagane większą ilość, no to wtedy wrzucamy tutaj ile chcemy. Mamy już tutaj zapisanego, także wejdźmy sobie jeszcze raz w kowala. Klikniemy sobie na ulepszenie kamieniem kowalskim. Podmienia nam się tutaj właśnie przedmiot. No i mamy informację, że jest używany właśnie metalem. To znaczy, że jest ulepszenie metalem. Po przejściu dalej ten przedmiot również jest inaczej otagowany, ponieważ jest napisane, że to ulepszenie zabezpieczone przed obniżeniem przedmiotu. Czyli teraz jeżeli mamy Ulepszenie plus cztery i plus dwa kropka zero odporności. Je, w przypadku niepowodzenia, jeżeli nam to ulepszenie nie wejdzie, po prostu nie stracimy tego plus cztery, nie zejdzie nam do plus trzy, tylko zostaniemy na plus cztery oraz po prostu przy kliknięciu tak, niezależnie od tego, czy trafimy, czy nie, zabierze nam ten kamień kowalski. Jak widzimy, ulepszenie nie powiodło się, ale level nam został, także możemy sobie teraz na szybko ulepszyć do fulla, jeżeli się uda. Jak widzimy, to już naprawdę są trudne procenty. O, widzimy, ulepszyło nam do, do plus pięć. Plus sześć jest aktualnie maksymalnym poziomem. Ulepszamy trzydzieści procent, udało nam się na plus sześć. Jak widzimy, teraz ten przedmiot jest maksymalny. Nie wylosowało nam tutaj dodatkowego bonusu, ponieważ jest to, jest to ustawione w konfigu na plus siedem. Za chwilę do tego przejdziemy, no i to zmienimy. Ale teraz przejdźmy do tego, jak edytować właśnie te wymagane przedmioty. Czyli weźmiemy sobie kilka właśnie tutaj przedmiotów, weźmiemy sobie trident, weźmiemy sobie na przykład tarczę i teraz wpisujemy fast kowal, zarządzaj, teraz poziom, jakim chcemy zarządzać, czyli na przykład pierwszy, mamy tutaj listę naszych poziomów, które mamy w konfigu oraz tutaj mamy listę rzeczy, które również mamy stworzone w konfigu, czyli weźmiemy sobie na przykład diamond chestplate, czyli właśnie tą diamentową klatę, wciskamy enter, no i mamy tutaj zarządzanie naszym pierwszym poziomem, działa to podobnie tak jak odłamek. Zabieramy sobie to, wrzucamy sobie trident, wrzucamy sobie naszą tarczę, niezależnie gdzie to wrzucimy, ale najlepiej w sumie tak. Klikamy zapisz, zamykamy, wpisujemy kowal. Jak widzimy, mamy teraz wymagane ulepszacze, trident razy jeden, tarcza razy jeden oraz trzydzieści pięć dolarków. Teraz jak to zmienić, żeby to było troszkę bardziej estetyczne i nie było to tak brzydko napisane, tak jak jest to nazwane w Minecrafcie. Także do tego przejdziemy sobie do konfigu. Jeżeli chcemy zmienić sobie tłumaczenia, schodzimy sobie niemalże na sam dół konfigu, tu gdzie mamy właśnie wiadomości. Mamy tutaj nazwane to właśnie tłumaczenie typu przedmiotów na polski. Mamy tutaj przetłumaczone pierwsze dwa przedmioty, jakim jest węgiel na coal, czyli w sumie na odwrót, czyli coal na węgiel, diamont na diamenty. Możemy sobie napisać teraz shield i przetłumaczymy to na tarcza oraz trident na na przykład hak, bądź, no, no, bądź po prostu na trident, jak tam wolicie. Zapisujemy sobie, przechodzimy do Minecrafta, wpisujemy fast kowal reload, wpisujemy ponownie kowal, otwieramy G U I. No jak widzimy, mamy teraz hak oraz tarczę, czyli to wszystko działa poprawnie. Weźmiemy sobie właśnie nie hak, tylko trident oraz shield, tarczę, kowal. Widzimy, że posiadamy. Możemy sobie wyrzucić na ziemię. Nie posiadamy tarczy, podnosimy kowal.
I możemy sobie już z kamieniem na przykład ulepszyć, pomimo tego, że na pierwszy level mamy osiemdziesiąt procent ulepszono. No i mamy tutaj, że nam ulepszyło. Teraz stwórzmy sobie na przykład kolejny level. Możemy sobie to stworzyć na player head, czyli w przypadku graczy oraz właścicieli serwerów BoxPvP ten plugin również wypali. Byśmy mogli sobie nadać teksturę, ale na potrzeby odcinka nie będę nadawał, po prostu to nie ma sensu. Czyli wpisujemy sobie fast kowal stwórz i teraz wpisujemy, tutaj mamy domyślnie wszystkie typy uzbrojenia, jakie są w Minecrafcie, ale możemy oczywiście wpisać własny, czyli wpisujemy sobie player podłoga head. Wpisujemy teraz cenę ulepszenia, czyli na przykład pięćdziesiąt oraz szansa na te ulepszenie, no to damy, damy sto procent na pierwszy. Klikamy Enter, dodano nowy poziom o nazwie Player Head. I teraz po wpisaniu kowal, jak widzimy, możemy sobie ulepszyć nasz Player Head i domyślnie mamy tutaj wymagany bedrock, czyli wpisujemy sobie albo weźmiemy sobie jakiś przedmiot typu koksy, fast kowal, zarządzaj, level pierwszy, player head, mamy bedrock, zabieramy sobie bedrocka, wrzucamy koksa, zapisujemy, kowal. No i mamy teraz Enchanted Golden Apple. Przejdźmy sobie do konfigu, wpisujemy sobie tutaj Enchanted, podłoga golden, podłoga apple, dwukropek i złote jabłko. Zapisujemy tutaj, przechodzimy na Minecrafta, fast kowal reload, kowal i mamy teraz złote jabłko razy jeden. Oczywiście zarządzaj, możemy dać sobie tutaj cztery jabłka przykładowo, zapisz, kowal i mamy, że potrzebujemy teraz czterech jabłek. Ulepszamy sobie, szansa sto procent, tak jak daliśmy. I właśnie teraz, jak widzimy, nazwało nam to player head oraz dodało odporność na obrażenia. No i jak tutaj zrobić właśnie, żeby nie nazywało nam player head, tylko nazwało nam jakoś customowo. Także przejdźmy sobie znowu do konfigu, przechodzimy sobie na górę. Mamy tutaj właśnie kategorię item names, czyli nazwy danych przedmiotów, które mają być nazywane. Mamy tutaj diamentowe przedmioty domyślnie. Skopiujmy sobie to, wklejmy niżej. Teraz wpisujemy player head i nazwijmy sobie to na przykład główka gracza i nadajmy level na kolor czerwony. Teraz po zapisaniu przejdźmy sobie znowu do serwera, to wrzućmy sobie player head Oj, nie to. Kowal. A jeszcze musimy zreloadować, musimy o tym pamiętać. Kowal. No i teraz ulepszamy sobie czterema jabłkami. Tak. Jak widzimy, mamy główkę gracza plus jeden. I teraz po wpisaniu kowal widzimy, że mamy już maksymalny poziom. Możemy sobie tak dodawać kolejne poziomy. Czyli jeżeli jeszcze raz wpiszemy FastCode stwórz player head i damy tutaj, e, cenę na dwadzieścia i szansę na pięćdziesiąt, automatycznie doda nam się jako to, to jako kolejny level, automatycznie uzupełni nam się właśnie te, ten procent obrażeń, to wszystko wam się automatycznie zrobi, ale i tak zalecamy poszperać w konfigu, aby zrobić to dla siebie. Utworzono, teraz kowal. Widzimy, że mamy już tutaj utworzono, domyślnie potrzebny bedrock. Mamy, to już nie będziemy zmieniać. Weźmiemy sobie kamieniem. Ulepsz pięćdziesiąt procent. Ulepszono, mamy plus dwa i mamy plus jeden kropka zero odporności na obrażenia. No i kowal, no i mamy to już jako maksymalny poziom. Przejdźmy sobie do konfigu, ponieważ mamy jeszcze tutaj kilka fajnych naprawdę opcji. Także przejdźmy od samej góry na razie. Mamy Citizens Hook, on domyślnie jest na yy, oj, false, czyli mm, wstępnie nie używamy Citizensów. Tutaj stawiamy nasze I D N P C-ów, czyli na przykład N P C może mieć, nie wiem, I D trzy i może się też mieć w kilku miejscach ten N P C, to na przykład też cztery. E, tutaj mamy materiały e, armoru, one są też dodawane domyślnie przez komendę. Tutaj tłumaczenia, które wspominałem. Mamy tutaj partikle. Mamy partikle na przykład na levelu szóstym, na levelu siódmym. Dodamy sobie jeszcze partikle na levelu pierwszym. Przejdźmy sobie na stronę Spigot Particles, czyli listy particlesów dostępnych na Spigocie. Wszystko oczywiście będzie jeszcze tam dopisane do konfigu, abyście nie musieli szukać. Weźmy sobie jakiś przykładowy typu Explosion, wróćmy do konfigu i wrzućmy sobie tutaj na levelu, na levelu pierwszym particle Explosion. Tutaj mamy te już domyślne na szóstym, siódmym, tak jak na Anarchii. Mamy tutaj dźwięki o ulepszeniu, one też są na podobnej stronie, tak jak tutaj były właśnie te partikle, też będzie to dopisane. To mamy konfigurację tego G U I Kowala, a bardziej właśnie tego itemu menu. Mamy tutaj kolory, jakie mamy mieć linijka, jeżeli przedmiot jest poprawny, możemy sobie tutaj wrzucić heksa, mamy, że jeżeli ma, bądź jeżeli nie ma. Tutaj mamy informację na dole lora, czyli mamy have items, czyli możemy sobie wpisać kliknij, aby ulepszyć, albo uzbieraj wymagane przedmioty, jeżeli nie mamy. Upgrade lore, mamy tutaj ulepszenie z danego, jaki mamy levela, na nowy level.
Wymagane ulepszacze multi-items, wpisujemy sobie to, by iterowało nam wszystkie wymagane przedmioty, jakie mamy. Formatowanie też jest niżej. Mamy color money oraz money, info, czyli te info, które mamy tutaj wyżej. Równie możemy sobie je usunąć, jeżeli nie potrzebujemy. Tutaj mamy właśnie ten styl przedmiotów. Mamy color item, także to jest to. Item, czyli nazwa tego przedmiotu bądź typ i ilość z x na początku. Mamy konfigurację G U I, to już jest niepotrzebne, znaczy sobie to już sami się pobawicie. Mamy tutaj właśnie G U I akceptacji. Na tej stronie, tak jak tutaj, mamy listę tych G U I. Jest to domyślnie hopper. Jeżeli chcemy ustawić na zwykłą skrzynkę, wpisujemy tutaj po prostu null. Ja zostawię na hopper. Mamy Smith info oraz chance. Smith, czyli jest to ten kamień kowalski, który ustawiamy przez tę komendę, co pokazywałem. Mamy wygląd lore, jeżeli jest zabezpieczony tym kamieniem, bądź jeżeli nie jest zabezpieczony tym kamieniem. Tutaj wprowadzamy identyfikator odporności na obrażenia, także jeżeli ulepszamy następny level, musimy pamiętać, że był jakiś charakterystyczny znak, po którym plugin wykryje, że na danej właśnie linijce jest ten napis, żeby później go podmienił na następny. W przeciwnym razie po prostu będzie dopisywało nam jedno pod drugim, a no a takim, no a tak chyba nie chcemy. Mamy tutaj listę benefitów, mamy hit, armor, potion, arrow, minimalny procent, czyli od minimalnego takiego procentu do maksymalnego takiego wylosuje nam w takim zakresie. Mamy tutaj tak samo oraz mamy właśnie lore, jaki ma zostać dodany. Mamy tutaj jeszcze benefit I D. Ja ustawiłem sobie tutaj domyślnie na, na procent. Działa to podobnie tak jak było właśnie z tym zmniejszonym damage'em. Levele benefitów tutaj dodaję domyślnie na siódmym. Dodam sobie jeszcze na drugi, czyli na drugim levelu również wylosuje nam benefit. Możemy sobie dodawać tak, że wylosuje nam na drugim, na trzecim nam również zresetuje i wylosuje na nowo i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli cofniemy się o level, również ten benefit zostanie zresetowany i mamy tutaj już listę naszych upgrade'ów. Jeżeli chcemy wyczyścić tą listę, zaznaczamy od tego myślnika, lecimy w dół, już troszkę za daleko, cofamy, cofamy, stawiamy kwadratowy nawias, zapisujemy i mamy listę już wyczyszczoną. Ja na razie zostawię to tak jak jest. No ale tutaj pokażmy to, mamy level pierwszy, player head, mamy tutaj cenę, level, jakie są materiały. Tutaj mamy dwa materiały jednocześnie, czyli dwa te przedmioty są traktowane tak samo. Mamy ten lore, który jest ustawiany, że to jest odporność na obrażenia, mamy tutaj redukcję. No i to tak naprawdę z tego tyle. Tutaj mamy te tłumaczenia, tu lista wiadomości oraz jakieś tam urozmaicenia typu dźwięki. Także z konfigu to na razie tyle. Przejdźmy sobie jeszcze do Minecrafta, sobie zapisałem. Reload. Musimy wrócić jeszcze do konfigu na chwilę, ponieważ jednak nie ma czegoś takiego jak zwykłe explosion jako particles. Musimy sobie wybrać jakiś typ. Wezmę sobie na przykład large. Zapiszę sobie. Wracamy do Minecrafta, reload. No i teraz już działa. Mamy dany przedmiot na szóstym levelu, także sobie to wyrzucę. To jest na pierwszym, a w sumie też wyrzucę, żebyśmy mogli sobie zrobić to na nowo. Kowal, jeszcze wezmę sobie bedrock. Kowal. Ulepszamy sobie na pierwszy. Pyk. I ulepszymy sobie tak całego seta. Oj, kowal. A nie mamy wszystkich przedmiotów. Co mamy tu wymagane? Hak i tarcza. Yy. Shield. I jeszcze trident. Weźmiemy sobie kilka w razie czego. Kowal. Ulepszamy. Ulepszamy dalej. Uuu, osiemdziesiąt procent, a się nie udało. No, jednak można mieć pecha. Czy ile tu jest? osiemdziesiąt. No kurde. To czterech razy sztuka jednak. Tu też się nie powiodło. Też się nie powiodło. I się powiodło. Mamy cały pierwszy level. Załóżmy sobie. Jak widzimy, mamy teraz takie w sumie dziwne partikle. Także ja sobie zmienię je. Zmieniłem sobie partikle na portal. Są one ledwo widoczne, ale jak widzimy są. Są na pewno estetyczniejsze i na ten level w sumie. Myślę, że by były odpowiednie, ponieważ jest to level pierwszy. Zenchantujmy sobie jeszcze je na level drugi, by wam pokazać właśnie te benefity, które są losowane. Pyk. Oj, nie powiodło się, mamy teraz plus zero. Teraz z kamieniem sobie poulepszamy. O, nie mam pieniędzy, jako set. Damy dużo, kowal, pyk, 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 pyk.
I mamy teraz level drugi, mamy plus jeden odporności na obrażenia i osiemnaście procent wolniejsze zużycie zbroi. Także założymy sobie to. Teraz diamentowy napierśnik, kowal. Pyk, pyk, pyk. jeden procent szans na odbicie ciosu. Pyk, pyk, pyk. piętnaście procent wolniejsze zużycie zbroi. I jeszcze powinny być dwa efekty. Jeszcze nie powiodło się. Ale mamy piętnaście procent wydłużenie efektu mikstur. Także weźmiemy sobie potkę jakoś na przykład na jump boosta. Mamy minuta trzydzieści. Wypijmy sobie ją. Mamy minuta czterdzieści dwa i wiadomość na action barze, że zostało wydłużone o ten dany procent. Czyli to taki przykładowy właśnie jest ten efekt. Mamy też te inne, mamy jeszcze bodajże na odbicie strzały, ale już tego nie będziemy testować. Stosujecie to u siebie. Także jeżeli jeszcze macie jakieś propozycje na temat tego pluginu, bądź macie jeszcze jakieś ciekawsze pluginy, które możemy dla was stworzyć, możecie napisać komentarz. Przepraszamy również za tak długą nieobecność, no ale niestety życie prywatne płata figle. No i tak się jakoś to przeciągnęło. Ale myślę, że plugin jest tego warty, tego czasu, które czekaliście, także zapraszam na Discorda. Fajnie by było, jeżeli byśmy wbili tutaj z dwa koła łapek, bardzo bym się cieszył. Możecie też strzelić suba, wbić na Discorda. Także dzięki za oglądanie, widzimy się niedługo, cześć!